Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Witam wszystkich w dzisiejszym dniu. Zaprosiłem do naszego studia i do naszej rozmowy telefonicznej Macieja Białdygę, który jest trenerem, też i selekcjonerem naszej kadry U dwadzieścia młodzieży, a przy okazji też jest czynnym zawodnikiem w drużynie i w teamie Boland.
Witam serdecznie. <clears throat> Dzień dobry.
Macieju, chciałbym, znamy się już jakiś tam czas, widzieliśmy się i rozmawialiśmy na zawodach międzynarodowych, na Mistrzostwach Świata Juniorów i w Irlandii, ale też i we Włoszech i w różnych miejscach świata wędrujesz z młodzieżą. Jak wygląda twoja praca z młodzieżą? Co możesz o młodzieży powiedzieć? Jak ona spisuje się na tle innej młodzieży wędkarskiej, nie tylko w naszym kraju, ale też i poza granicami?
Zgadza się. <clears throat> Spotkaliśmy się, z tego co pamiętam, w Irlandii <clears throat> na, na Mistrzostwach Świata Juniorów. O, ja akurat byłem jako, jako trener w roli, w roli, można powiedzieć, debiutu mojego. To były moje pierwsze zawody w roli trenera w Irlandii z kadrą U dwadzieścia. Tam się to, można powiedzieć, wszystko tak na dobre zaczęło, ponieważ po ciężkich, można powiedzieć, bojach i, i treningach zdobyliśmy tam z kadrą srebro drużynowe oraz indywidualne złoto, więc, więc chwała dla tych chłopaków, którzy to wywalczyli. Nie było łatwo, ponieważ było bardzo dużo mocnych ekip, zresztą tam słabe drużyny nie przyjeżdżają. Wszyscy najlepsi zawodnicy wybrani z danych krajów, z danych związków przyjeżdżają na takie zawody, żeby walczyć o najwyższe cele. Nasi chłopacy się tam wtedy spisali bardzo dobrze i, i z tego, co pamiętam, Kuba Derlaga zdobył złoto indywidualne.
Tak, złoto zdobył.
Mm, oprócz tego bardzo wysoko była cała reszta naszych zawodników, ponieważ i Bartek Krzyżak, i Michał Kaj, i Patryk Miszczyk wygrywali swoje sektory i, i można powiedzieć, bili się tam między sobą poniekąd w klasyfikacji indywidualnej, no a, a całość dała, dała świetny wynik w postaci mm, drużynowego srebrnego medalu właśnie.
Dużo, dużo na przykład można przenieść też z tego doświadczenia twojego trenerskiego tutaj na polski już nasz świat, dlatego że chyba pierwszy raz w tym roku, <clears throat> czy w ogóle w karierze takiej sportowej zrobili, P Z W zrobiło zgrupowanie kadry.
Tak, tak, tak. Udało nam się w tym roku dogadać z władzami.
Polskiego Związku Wędkarskiego i, i ze względu na to, że, że poodwoływali nam wszystkie zawody i zarówno ogólnopolskie, jak i międzynarodowe, to udało nam właśnie się takie zorganizo- zgrupowanie zorganizować. Niestety nie dla wszystkich kadr wystarczyło miejsca, ale dla tych najmłodszych kadr do piętnastu lat i do dwudziestu właśnie, którzy byli razem ze mną, to zgrupowanie zorganizowaliśmy. Zgrupowanie się akurat odbyło w lipcu na rzece Odrze w Kędzierzynie. Chłopaki byli bardzo zadowoleni. Po całym tygodniu łowienia wystartowali w zawodach. Osiągnęli tam wtedy bardzo dobre wyniki. Też e, próbowali łowić wieloma metodami, nie tylko tyczką. Treningi uklejowe też przyniosły rezultaty, ponieważ właśnie na zawodach e, były słabsze sektory, w których trzeba było się ratować tymi uklejkami. E, Poznali tam również technikę klejenia białych robaków ze żwirem, gumą arabską, co w Polsce nie jest niestety popularne, a, a w świecie bardzo się to przydaje i praktycznie za każdym razem na jakimś wyjeździe międzynarodowym, na Mistrzostwach Świata.
A to ostatnio, przerwę tak, ostatnio żeście to przetestowali we Włoszech na Mistrzostwach Świata, to rozwiązanie z robakami.
Tak, no, całkiem ostatnio to przetestowaliśmy to w Hiszpanii na, na ostatnich Mistrzostwach Świata, na których chłopacy z U dwadzieścia właśnie z mojej drużyny zdobyli złoto.
A, też w Hiszpanii. Mhm. Tak.
Zostali mistrzami świata i można powiedzieć są do teraz, ponieważ w tym roku Mistrzostwa Świata się nie odbyły, więc są w dalszym ciągu aktualnymi mistrzami świata. I właśnie między innymi e, stosowaliśmy klejone robaki ze żwirem, co, co bardzo się sprawdzało podczas donęcania, podczas nęcenia nie tylko karasi, ale i, i sumików karłowatych, których się łowiło setki.
No to właśnie na tym tle mógłbyś coś opowiedzieć o naszej młodzieży, bo zapewne w tym roku dostałeś nową, takie zasilenie nowymi członkami. Czym oni się wyróżniają, co jest w nich ciekawego i czy na przykład w przyszłym roku na Węgrzech, Węgrzech jesteśmy w stanie z nimi cokolwiek zrobić, czy raczej ty jesteś w stanie z nimi powalczyć o jakiś puchar.
Tak, zgadza się. No, niestety kadra U dwadzieścia to jest to kadra bardzo przechodnia. Jedni wyrastają, drudzy znowu przechodzą do tej kadry z młodszej kategorii i z roku na rok się ten skład bardzo zmienia. Nie jesteśmy w stanie stworzyć tej drużyny, można powiedzieć, na lata, tak jak to w seniorach bywało lub w kategorii kobiet. Tu jest drużyna, która zgrywać się musi ze sobą praktycznie co roku.
Ale, ale po tegorocznym zgrupowaniu wiążemy z nimi bardzo wielkie nadzieje i, i jest to naprawdę drużyna, która, która udowodniła nie tylko na tym zgrupowaniu, ale i po zgrupowaniu na zawodach międzynarodowych organizowanych u nas w Polsce w Kędzierzynie właśnie, w których startowali też Francuzi, Holendrzy, Niemcy. Ta drużyna się pokazała bardzo z dobrej strony, ponieważ zdobyła drugie miejsce, depcząc po piętach akurat mojej drużynie, w której ja startowałem jako, jako zawodnik w drużynie Team Boland.
Ale chyba należy dodać, że tam nie było kategorii U dwadzieścia, ani juniorów jako takich.
Zgadza się, to były zawody Open, więc startowali pomiędzy seniorami, pomiędzy najlepszymi zawodnikami w Polsce i, i, i naprawdę rywalizowali z nimi jak równy z równym, wręcz wygrywali swoje sektory i naprawdę pokazali zgranie, pokazali no już, już masę doświadczenia i, i, i naprawdę pokazali się z bardzo dobrej strony.
Z tego twojego doświadczenia już trenerskiego, to jak oceniasz pracę z, z młodzieżą i samą dla siebie w kontekście, załóżmy, początków w Irlandii, Włochy, Hiszpania? Jak to teraz byś ocenił jako takiego trenera, który z młodzieżą pracuje i ocenia swoją pracę, jak i też młodzież, którą ma pod opieką na takich wyjazdach?
Dla mnie to jest, dla mnie to jest przede wszystkim bardzo dużo doświadczenia, zdobywanie doświadczenia. Każda impreza, każde zawody to jest, to jest inne miejsce, inna woda i, i poznawanie tych łowisk. Poniekąd też, też moje indywidualne wyjazdy jako reprezentanta zarówno w juniorach, jak i w seniorach sprawiły, że te, że te łowiska międzynarodowe gdzieś tam miałem okazję już wcześniej poznać i, i przekładać to potem na kadrę, na kadrę juniorów. A dzięki temu też chłopacy poznają właśnie te łowiska lepiej, też nie jedziemy w ciemno na niektóre wody. Możemy też dzięki znajomościom z poprzednich lat w różnych krajach, z wędkarzami, z trenerami możemy się, się kontaktować, możemy się dowiedzieć wiele informacji na temat nowych łowisk, w które dopiero mamy zamiar jechać, w których będą organizowane Mistrzostwa Świata. I, i te wszystkie wyjazdy z roku na rok składają gdzieś nam się w taką bazę danych, którą potem możemy zarówno trenerzy, jak i zawodnicy w następnych latach wykorzystywać.
Czy tym sposobem, jaki teraz Polski Związek czy sport z Polskim Związku Wędkarskim podszedł do zgrupowania, bo inne dyscypliny sportowe mają to już jakby zapisane w normalnym swoim funkcjonowaniu takie spotkania, a u nas jest to nowum. Czy jest szansa, żeby się to utrzymało?
Mamy, ogromną nadzieję, że to się utrzyma. Lecz no, w poprzednich latach też już były takie przesłanki, że miałoby być takie coś zorganizowane, lecz zawsze brakowało na to funduszy. Zawsze te fundusze potem były przekazywane bądź przekierowywane na, na jednak na wyjazdy na Mistrzostwa Świata, bo zawsze dla wszystkich kadr tych pieniędzy brakowało, zawsze trzeba było gdzieś tam dopinać koniec z końcem, urywać, urywać te finanse wszystkim kadrom, żeby, żeby tylko starczyło dla wszystkich, a wręcz niektóre kadry musiały z wyjazdu rezygnować ze względu na to, że, że brakowało Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu funduszy. Dlatego no jeśli, jeśli tylko jest cień szansy, żeby, żeby to kontynuować, to my tak naprawdę zrobimy wszystko, żeby, żeby to się odbywało.
Jesteś też członkiem drużyny Boland Team. Mógłbyś opowiedzieć, jak wygląda od strony zawodnika praca w takim zespole, jak smakuje sukces, bo w tym roku żeście drużynowo, no chyba prawie wszystkie liczące się jeszcze zawody w tej materii wygraliście.
Tak, należę od dwóch pełnych sezonów do drużyny Team Boland. <clears throat> No, i u nas w drużynie, można powiedzieć, no nie ma słabych punktów. Do drużyny należy jedna, jedna kobieta, jest to prywatnie moja żona Marta. Oprócz tego jest z nami junior Bartek Sobolewski, który już, już w sumie to wyrasta z kategorii juniorów, ale jeszcze przyszły rok będzie reprezentował naszą drużynę właśnie w kategorii juniorów. Będzie to jego osta- ostatni rok w tej kategorii. No i mamy kilku naprawdę dobrych, bardzo dobrych seniorów, którzy, którzy należą do kadr narodowych, zarówno seniorów, jak i, jak i jeszcze właśnie U dwadzieścia pięć, ponieważ Konrad Kuchciak nie ma jeszcze dwudziestu pięciu lat skończonych, więc łapie się do kadry narodowej juniorów, tych najstarszych, młodzieży. Zaś ja, Szymon Ciesielski i Marcin Stańczyk we trójkę jesteśmy seniorami, którzy w tym roku dostali się do kadry narodowej seniorów właśnie w Spławiku, więc drużyna jest bardzo mocna.
No, należy wspomnieć, należy wspomnieć, że Szymon jest też i mistrzem świata indywidualnie.
Tak, zgadza się. Szymon, Szymon z dwa tysiące trzynastego roku z Francji jest mistrzem świata indywidualnym. Marcin jest aktualnym mistrzem Polski z zeszłego roku z, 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 z Odry z Opola.
Mhm.
Ja miałem przyjemność wygrać całą klasyfikację Grand Prix Polski, tytuł wędkarza roku w zeszłym roku. W tym roku się to wszystko nie odbywało, dlatego ciągle jesteśmy, można powiedzieć, aktualnymi zwycięzcami tej klasyfikacji. Także.
No i
Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o pracę w, w takiej drużynie, bo jesteście w pierwszej lidze zawodów nie tylko komercyjnych organizowanych przez różne firmy wędkarskie, ale też i jesteście w, w klasyfikacji P Z W w czołówce, więc proszę powiedz nam, jak wygląda to od strony właśnie zawodniczej w takim teamie praca.
no, na pewno jest podział na role. <clears throat> Ja ze względu na to, że jestem dość blisko firmy, ponieważ, ponieważ jestem jeszcze pracownikiem firmy Boland, więc jest mi zdecydowanie łatwiej razem z prezesem zadbać o, o całe zaopatrzenie dla zawodników na zawody. Nasz kierownik Janusz Smalec zajmuje się całą logistyką, zakwaterowaniem. Zawsze on dba o to, żebyśmy mieli zakwaterowanie jak najbliżej łowiska, jak najlepiej ulokowane. Zaś właśnie w kwestii technicznej robaków, zanęt, lin wszystkich i wyposażenia zazwyczaj zajmuję się ja po konsultacji z, oczywiście z drużyną. Biorę pod uwagę ich spostrzeżenia, wyciągamy razem tam jakieś wnioski przed zawodami, żeby, żeby zabrać to, co jest nam potrzebne.
Jeżeli chodzi o taką atmosferę w waszej drużynie,
Prezes oczywiście. Atmosfera, no wydaje mi się, że, że nigdy nie byłem w lepszej drużynie pod względem atmosfery, ponieważ jest to przede wszystkim bardzo młoda drużyna, zgrana, znamy się wiele, wiele lat. Jeszcze z poprzednich gdzieś tam drużyn, kiedy rywalizowaliśmy między sobą, to, to już znaliśmy się bardzo dobrze, a teraz jest nam dane łowić w jednej drużynie i naprawdę atmosfera jest super. Tak jak mówię, wszyscy są bardzo młodzi, jest to bardzo młoda drużyna.
bo w, w ubiegłych latach była inaczej skonstruowana drużyna. Co spowodowało to i kto jakby wpłynął na taki kształt drużyny? Bo nie ma co jakby ukrywać, jesteście jednym teraz z lepszych drużyn na naszym rynku sportowym.
Tak, ja myślę, że, że prezes w końcu wyciągnął odpowiednie wnioski i, i, i zaczął najzwyczajniej w świecie inwestować w młodzież, jeśli można to tak powiedzieć, ponieważ, <clears throat> no, tak jak mówię, no, e, jeszcze w zeszłym roku, kiedy nie było z nami Marcina Stańczyka, e, byliśmy drużyną, w której nikt nie przekraczał trzydziestego roku życia, więc, e, więc wszyscy no, naprawdę bardzo młodzi, a zarazem utalentowani wędkarze, którzy stworzyli jedną, jedną drużynę, która łowi na najwyższym poziomie i naprawdę e, Doszliśmy do takiego poziomu, że razem możemy wiele osiągnąć i, i, i tak jak mówię, no nie mamy słabych punktów. Jeśli jest taka sytuacja, że trzeba kogoś wybrać do drużyny, to naprawdę robi się problem, ponieważ, ponieważ nikt nie chce <laughs> rezygnować i, i no nie ma, tak jak mówię, słabych punktów, żeby, żeby kogoś gdzieś tam wykluczyć czy, czy, czy odstawiać na bok, nie?
Czy tylko będziecie rywalizować w spławiku, bo ty i małżonka swoje siły próbujecie też na stawach i akwenach komercyjnych w metodzie czy tam w federze. Stańczyka znam osobiście z minionych lat, kiedy w, fede, w metod federze uczestniczył w różnych zawodach organizowanych formalnie, nieformalnie na różnych akwenach.
Tak, Marcin, myślę, że pod tym względem ma największe doświadczenie, ponieważ brał już niejednocześnie, niejednokrotnie udział w takich zawodach federowych, zarówno w metodzie, jak i, jak i w federze klasycznym. Łowił też w zawodach karpiowych, spławikowych. My osobiście na razie skupiamy się typowo na, na sportowym spławiku, raczej prywatnie, raczej gdzieś tam rekreacyjnie próbujemy tych, tych nowych metod. Wiadomo, że jeśli ktoś robi coś, coś dobrze w spławiku, to, to te metody nie są dla niego obce, ponieważ mm, jeśli ktoś dobrze łowi odległościówką, to z federem naprawdę, naprawdę świetnie sobie poradzi. I mamy taki przykład w Polsce, że ci, co byli kiedyś bardzo dobrymi spławikowcami, przeszli na federa i od razu reprezentują ten najwyższy, yy, najwyższy poziom w federze, od razu są bardzo wysoko, wygrywają zawody i dostali się do kadry narodowej.
Czy zgodziłbyś się z taką tezą, że w wielu wypadkach wszystko zależy od jakichś supertajnych i tajemnic wędkarskich i od losowania, czy bardziej od przygotowania sprzętowego, logistycznego i wiedzy, którą trzeba mieć na pewnym poziomie?
Ja myślę, że wszystko ma wpływ tak naprawdę na efekt końcowy. Wszystkie czynniki, które wymieniłeś, po części składają się na sukces. U nas zarówno, zarówno doświadczenie naszego prezesa, jak i, jak i każdego z nas po trochu. Dopiero kiedy to wszystko łączymy razem, gdzieś tam wyciągamy wnioski po treningach, składamy to wszystko w całość i dopiero wtedy jest szansa na osiągnięcie jakiegoś tam sukcesu. Bo dlatego ja myślę, że nie ma rzeczy mniej ważnych. Wszystko składa się, składa się na ten końcowy sukces.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku będziecie też dalej takim teamem, który mocno stąpa po po ziemi i uzyskuje super wyniki. Zawsze można pozazdrościć. Ostatnio słyszałem komentarze, że jesteście chyba jedną z najlepiej zorganizowanych drużyn. Kiedyś taką drużyną miał być Traper. Jak byś to ocenił? No oczywiście subiektywnie, bo wiadomo.
Jasne, no. My tak naprawdę do tego dążymy, żeby, żeby postrzegano nas tak, jak postrzegano kiedyś drużynę Trapera, ponieważ byli to bardzo długo najlepsi zawodnicy w Polsce. My tak naprawdę dopiero dochodzimy do tego poziomu. Oni byli bardzo doświadczonymi zawodnikami, są do tej pory. My, można powiedzieć, dopiero przekroczyliśmy tą granicę juniorsko-seniorską. Staramy się im po prostu dorównać. Daleko nam jeszcze do takich osiągnięć i do zdobywania tylu tytułów w klasyfikacji Grand Prix Polski, lecz, lecz myślę, że wszystko jest na dobrej drodze do tego, żeby, żeby kiedyś w przyszłości do tego z tą drużyną właśnie dojść.
Miło mi było Ciebie gościć na naszej antenie. Chciałbym Ci bardzo serdecznie podziękować i życzyć dalszych sukcesów dla Ciebie i dla Twojej małżonki. Nie wspomnę już o teamie, bo go obserwuję na, na naszych łamach sportowych, jak sobie radzicie i co ciekawego udaje się Wam osiągnąć. A tym samym zapraszam do dalszej współpracy z naszym nowym radiem wędkarskim, które poruszać będzie naprawdę różne tematy, o których żeśmy rozmawiali poza anteną, a przy okazji może uda się innym zaszczepić te nowe pomysły.
Dziękuję również za zaproszenie. Również mi było bardzo miło porozmawiać z Tobą i, i podzielić się tymi wszystkimi spostrzeżeniami. No i oczywiście jestem otwarty na dalszą współpracę, więc jeśli tylko będzie taka potrzeba, to, to zawsze możemy się znowu kontaktować. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie i do usłyszenia.
Dziękujemy i do widzenia.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.